Cześć, tu Kasia z magazif. W tym odcinku skupimy się na rozwiązaniach, które ułatwią utrzymanie higieny w czasach pandemii, przeniesiemy się na letni taras, a także pokażemy Wam kilka fajnych projektów i realizacji. Zaczynamy! Powrót po pandemii do normalnego życia staje się coraz bardziej realny, dlatego też stawiać będziemy na rozwiązania, które zadbają o większą higienę, zwłaszcza w miejscach, które dzielimy z innymi. Nowy sposób na otwieranie drzwi zaprezentował niedawno startup GLIGO-TECH. Firma zaprojektowała rozwiązanie, które pozwoli nam uniknąć dotykania klamki, bo dzięki specjalnej nakładce drzwi otworzymy przedramieniem. Innowacyjne rozwiązanie wprowadza także marka Armstrong, oferując specjalne sufity znane dotąd z branży medycznej. Płyty o podwyższonych wymaganiach sanitarnych sprawdzą się i w biurach. Poza łatwością utrzymania ich w czystości mają inną zaletę – akustyczną i pochłaniają dźwięki. Jeśli zastanawialiście się zaś, jak działają pracownie architektoniczne w tym trudnym czasie oraz w jaki sposób zmienią się przestrzenie w branży hotelarskiej, mamy odpowiedź. Właśnie o tym napisała dla nas w swym felietonie Magdalena Federowicz-Ból z pracowni Trement, także koniecznie zajrzyjcie na magazif kropka com. Nie poddając się jednak całkowicie złym nastrojom, mamy dla Was sporo tarasowych inspiracji. Trwa właśnie motyw, nad którym mecenat objęła marka Spensen. W końcu wiosna czy lato sprzyjają przebywaniu na zewnątrz, nawet jeśli w obecnej sytuacji nie opuszczamy zbyt często naszego tarasu czy ogrodu. Zobaczcie wiele inspirujących propozycji, między innymi od Spensen, który ma w ofercie meble takich marek jak Tribu, Artut czy Kartel, czy marki Royal Botania. Meble ogrodowe znakomicie uzupełnią kominki, na przykład od marki Kratki. Nie tylko ogrzeją, ale także wspólnie z ogrodowym oświetleniem wyczarują nastrojowy klimat, sprawiając, że taras stanie się prawdziwym azylem. Letni klimat tarasu możemy z powodzeniem przenieść do wnętrz, na przykład za pomocą urządzenia ich w stylu hamptons, nawiązującego stylistyką do eleganckich domów w luksusowych nadmorskich kurortach. Akcenty marinistyczne jak żaglowiec, jasne kolory oraz wygodne meble. Patrząc na wnętrze od Melissa and Miller Interiors, trudno uwierzyć, że znajdujemy się w centrum Londynu. Inny ciekawy projekt to wnętrze stuczterdziestometrowego domu, który powstał w okolicach Lasu Bródnowskiego. Tu wyzwaniem, przed którym stanęli architekci z pracowni K A E L, była łącząca salon z jadalnią ściana ukształtowana w łuk. Finalnie została zabudowana serią drewnianych lameli, a żeberkowanie nakreśliło stylistyczny kurs pozostałych wnętrz. Wyznaczają go również geometryczne formy mebli i dekoracji oraz mocna, ale elegancka kolorystyka. Dziś to na tyle. Jeśli chcecie być na bieżąco, subskrybujcie nasz kanał, a jeśli macie newsa lub projekt, o którym powinniśmy powiedzieć, piszcie na redakcja małpa magazif kropka com. Cześć!